Witam serdecznie. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie trzy ważne lekcje, z których nauczysz się, jak prowadzić swoje relacje z kobietami. Więc zaczynajmy. Na końcu tego filmu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwsza lekcja. Myśl zawsze o sobie. Już przesłuchałem setki, kto wie czy nie tysiące różnych tutaj historii moich kursantów i zawsze pojawia się ten sam temat. Facet uzależnił się emocjonalnie od kobiety, psychicznie, zaczął wszystko dla niej robić, starał się, poświęcał się dla niej, kochał ją, a na końcu księżniczka stwierdziła, że trzeba się rozstać, zawiodła, zdradziła. Gdyby ten mężczyzna od początku myślał o sobie, nie byłoby takiego problemu. Ja wiem, że często pojawiają się komplikacje w życiu, ja wiem, że często masz z nią dzieci, czy jesteś po ślubie, boisz się rozstania, ale tak naprawdę, jeśli nie jesteś wystarczająco odporny psychicznie na manipulację kobiety, no to bardzo łatwo możesz wpaść w tą pułapkę, że będziesz wszystko dla niej robił, będziesz traktował ją jak księżniczkę, zabierał na zakupy, pokazywał, że na każdym kroku jej zdanie jest najważniejsze. I to nie jest dobra lekcja dla ciebie, to z pewnością nie jest dobre działanie, bo większość kobiet, jeśli wyczuwa, że wszystko może, na zbyt dużo może sobie pozwolić, to zaczyna przypominać takiego rozkapryszonego dzieciaka, który krzyczy, płacze, fochuje się i wyzywa. Dokładnie tak to działa. Więc jeśli ty nie wyznaczasz granic kobiecie i ona wszystko może, ona jest najważniejszą osobą w relacji, to właśnie będzie często prowadzić do sytuacji, gdzie ty tracisz tą wartość w interakcji, twoje potrzeby schodzą na dalszy plan. No i kobieta po pewnym czasie w ogóle cię nie słucha. Starasz się z nią pogadać, słuchaj, a dlaczego ty tak z tą koleżanką ciągle wychodzisz, spędzać czas? A ona ci odpowiada, o co ci chodzi? Przecież mogę, przecież ty pracujesz i dziwisz się potem, że dochodzi do rozstania, rozwodu. A w rzeczywistości wystarczyło pokazać kobiecie, że ty jesteś dla siebie ważniejszy. Wtedy naturalnie kobieta podąża za facetem, stara się o niego, bo wykazujesz silne cechy osobowości. Tak to właśnie działa. Więc żyj dla siebie, tak samo w relacjach z innymi ludźmi. Jeśli ty jesteś facetem, który jest zbyt miły, za bardzo dba o szczęście twojego kolegi, któremu pożyczyłeś 50 zł, <laughs> a który o tym zapomniał, no to wiesz, ja podejrzewam, że możesz mieć naprawdę duże problemy w życiu, jeśli chodzi o sytuacje takie ze znajomymi czy w relacjach z kobietami, to na pewno. Także żyj dla siebie. Ty powinieneś swoje egoistyczne potrzeby spełniać w związku, w relacji.
Jeśli one nie są spełniane i związek toczy się wokół kobiety, wokół jej zachcianek, tego, co ona by chciała, z pewnością możesz się spodziewać problemów. W tej sytuacji możesz tutaj oczekiwać dużych potem konfliktów, jeśli zauważysz, że ta kobieta cię po prostu oszukuje albo się od ciebie odsuwa. Warto wziąć to pod uwagę. Kolejna ważna lekcja. Nigdy nie bój się postawić kobiecie. Często słucham waszych historii i tam zawsze jeden element się pojawia, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy kobieta odeszła lub zdradziła. Facet był za bardzo dobry. Bał się postawić kobiecie. Ona sobie robiła, co chciała. Wychodziła na imprezy, na zakupy, wydawała pieniędzy, ile chciała. Jeśli boisz się jej postawić, wyjaśnić, jak ty wyznaczasz reguły relacji, to tak naprawdę kobieta będzie robiła, co będzie chciała. I w wielu przypadkach, jeśli tego nie ogarniesz na początku, no to potem taka kobieta już jest nie do zatrzymania w związku. Ona będzie traktowała cię gorzej nawet niż swoich kolegów z pracy czy koleżanki, bo będzie uważała, że ty nie masz nic do powiedzenia. Także musisz jej wyjaśnić na początku, że twoje zdanie jest ważniejsze. Musisz się jej postawić. A jeśli kobieta tego nie rozumie, to trzeba jej jasno zakomunikować, to nie musimy się spotykać, więc więcej mnie nie zobaczysz. No, skoro ty nie rozumiesz tego, że ja nie toleruję, kiedy wychodzisz na imprezy, no to słuchaj, nie musimy razem być. Jeśli wyjdziesz kolejny raz na imprezę, no to koniec. Ja już się do ciebie więcej nie odezwę i bądź pewna, że dotrzymam słowa. I to, co powiedziałem tutaj na końcu, jest szczególnie istotne. Ona musi być pewna, że ty dotrzymasz słowa i że się do niej nie odezwiesz, bo jeśli ty blefujesz i tak jej mówisz, ona wychodzi na imprezę, a ty potem do niej piszesz: Marysiu, Kasiu, kiedy wrócisz, to kobieta będzie i tak wychodzić na imprezy, będzie robiła wszystkie złe rzeczy, no bo twoje zdanie się nie liczy. Także pokaż jej, że jesteś ważny. Nie bój się rozstania, bo tak naprawdę to jest tylko spekulacja nad tym, komu będzie bardziej zależeć. Jeśli ty pokazujesz, że nie boisz się rozstania, odrzucenia, to kobieta często będzie do ciebie wracać, będzie poświęcać ci czas, uwagę, bo zauważy, że ty nie będziesz się bawił w jakieś tutaj gierki czy manipulacje, bo dla ciebie się liczą konkrety. Także bądź surowy dla niej i jeśli nie potrafisz tego okazać, jesteś zbyt uczuciowy, to z pewnością czekają cię same problemy. Warto też pamiętać o tym, że jeśli nie widzisz się z kobietą, to też trzeba mieć ciekawe rzeczy do zrobienia w życiu. No, pokaż kobiecie, że poza spotkaniami z nią masz ciekawe życie. To nie chodzi o to, że masz się chwalić, słuchaj, interesuję się siłownią, sportami walki, kickboxingiem, tylko chodzi o to, że masz mieć ciekawych znajomych, przyjaciół i że to ona powinna się starać o twój czas, bo może cię stracić. Jeśli nie będzie cię pilnować, jeśli cię nie zatrzyma, nie będzie do ciebie często pisać, to ty się skupisz na kontaktach z innymi koleżankami, które gdzieś tam w tle do ciebie piszą, lub na relacjach ze znajomymi, którzy oczywiście zawsze cię wyciągają gdzieś tam w góry, czy na jakąś wycieczkę za granicę. Ona musi mieć świadomość, że ty masz fajne życie. I tak jak mówiłem na początku, to nie chodzi o to, że masz się przechwalać, jakie ty masz zainteresowania, tylko naturalnie musisz wpleść tego typu wątki, żeby ona zrozumiała, że ty możesz bardzo szybko nią stracić <laughs> zainteresowanie, jak ona nie wykazuje inicjatywy. Przykładowo, jak dziewczyna ci napisała, że się nie spotkacie w piątek, to jej napisz, to świetnie, wybiorę się ze znajomymi. To nawet dobrze, bo dostałem propozycję od koleżanki. To nawet fajnie, bo znajomi mnie zaprosili. I przestajesz do niej pisać. Ona widzi, że ty masz alternatywę, że ty nie będziesz za nią gonił, prosił, błagał o spotkanie. A to już jest bardzo duża różnica. Tak samo jak dziewczyna ci pyskuje podczas rozmowy, jak ci się nie podoba, to możesz mnie zostawić. Powiedz jej, w sumie to masz rację. Odejdź, przestań się stresować, uśmiechnij się, wyluzuj, spójrz jej w oczy, czekaj na reakcję. Najgorsze, co możesz zrobić, to utracić kontrolę nad sobą, bo jak straciłeś spokój, to straciłeś wszystko. To jest bardzo istotne. Dlatego jeśli spotykasz się z kobietą, to musisz zadbać o swój wolny czas. Absolutnie po spotkaniu, po randce z kobietą, którą dopiero co poznałeś, nie myśl o niej, nie martw się. Skup się na swoim życiu, na tym, żeby być szczęśliwym, żeby się cieszyć każdym dniem, a zobaczysz, że naturalnie przyciągniesz uwagę każdej kobiety, bo dziewczyny chcą się spotykać z facetem, który ma dużo ważniejsze cele w życiu od niej samej. Jeśli to kobieta jest twoim celem w życiu, to już ci na 100% mogę powiedzieć, że taka relacja i związek może się bardzo źle skończyć, bo nie będziesz dla niej szczególnie wyjątkowy, atrakcyjny. Weź to pod uwagę. Niestety, tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać pakiet 4 moich kursów aż 69% taniej. System drania, czyli jak zdobywać kobiety będąc draniem, niemiłym facetem, który je podnieca, ekscytuje. Jak odzyskać dziewczynę, emocjonalne turbo, jak namieszać w głowie kobiecie, jak poznawać kobiety na ulicy. Pakiet 4 kursów, prawie 70% taniej do dzisiaj do północy. Pobierz sobie, wyjątkowo wartościowa wiedza, zainwestuj w siebie, żebyś potem nie popełniał tych wszystkich błędów w relacjach z kobietami. Dzisiaj o północy kasuję tą stronę, więc masz jeszcze chwilę czasu, żeby pobrać te wszystkie materiały. Ponad 65 godzin wiedzy, która skutecznie zadziała na każdą kobietę, na twoją byłą dziewczynę, koleżankę lub na kobiety, które ci się podobają <laughs> na imprezie, czy w sytuacji nawet gdzieś tam koleżeńskiej. Pobierz sobie te wszystkie materiały do dzisiaj jeszcze 70% taniej, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Za chwilę o północy dzisiaj usuwam tą stronę. Ostatnia szansa, żeby to pobrać w niższej cenie. Warto skorzystać, bo bez odpowiedniej wiedzy ciągle będziesz te same błędy popełniał, będziesz oszukiwany, manipulowany przez kobiety, a poniżej znajdziesz lekarstwo na wszystkie Twoje problemy. Korzystaj, bo w tej cenie to naprawdę warto.